Na magazyn sportowy zaprasza Irish Pub, Klub Nocny Orbita, sponsor sekcji piłkarskiej Klubu Sportowego Siarka.
W meczu drugiej kolejki trzeciej Ligi Lubelsko-Podkarpackiej piłkarze Siarki Tarnobrzeg pokonali w meczu wyjazdowym Podlasie Biała Podlaska dwa do jednego. To pierwsza wyjazdowa wygrana Siarki od jedenastu miesięcy.
No nie spodziewałem się, że aż kibice musieli <laughs> czekać jedenaście miesięcy, ale tak się ułożyło. Zmieniliśmy troszeczkę ustawienie, zagraliśmy może bardziej defensywnie i, i to już i, i inaczej, bo chcieliśmy my grać bardzo ofensywnie i u siebie i na wyjazdach i konsekwencją tego były, że mecze przegrane. Zagraliśmy tutaj defensywnie w pierwszej połowie. No straciliśmy bramkę po ewidentnym błędzie Pawła Bażanta i tu ćwiczenie, nieporozumienie, ale z minuty na minutę widać było, że ten zespół jest coraz lepiej dysponowany. Od razu męska rozmowa w przerwie, zmieniliśmy dobrze grającego Pawła Krzemińskiego, zastąpiliśmy go świeższym Bartkiem Madeją i od razu pierwsza akcja, zagranie prostopadły, pojechał Kuba Łuczakowski, dograł Tomek Wolan z sześciu metrów, dostawił tylko nogę, no ale trzeba się tam znaleźć. I od tej bramki już górowaliśmy nad nimi, oni tam przeszkadzali nam, wybijali piłkę, ale my cały czas konsekwentnie graliśmy piłką i efektem tego było, że oni się odkryli, pociągnęliśmy to, faul w polu karnym znowu na Tomku Walacie, jak dobrze się przy, przy Wolanie, i Bartek Madeja poszedł efektownie strzelił bramkę. No myślę, że z całego meczu zasłużenie wygraliśmy. No i, i, i co nam i kibicom życzy, żebyśmy tak z wyjazdu przywozili cały czas trzy punkty. Ale w pełni są wszyscy na zdrowi, chętni, podbudowała je ich ta psychicznie, bo to myślę po tylu meczach przegrywać na wyjazdach jedenaście miesięcy to jest duży czas. Odbudowaliśmy się psychicznie i myślę, że kibice zobaczą dobry futbol w wykonaniu Siarki i myślę, że zainkasujemy trzy punkty i powinno być sporo bramek, chociaż Karpaty Krosno naprawdę jest to dobry zespół i solidny. Będzie ciężki mecz, ale myślę, że i dla kibiców będzie to widowisko, bo jedna i druga drużyna potrafi grać w piłkę.
Druga kolejka obfitowała w ciekawe rozstrzygnięcia. Zaskakującej porażki na własnym boisku doznała Unia Nowa Sarzyna. Piłkarze Chełmianki sięgnęli po komplet punktów, choć do przerwy przegrywali zero do dwóch.
Dzięki bramce strzelonej w osiemdziesiątej dziewiątej minucie pierwsze zwycięstwo w sezonie zanotowała Mielecka Stal. Avia pokonała Partyzanta jeden do zera, remisem trzy do trzech zakończyło się spotkanie Polonii ze Stalą Sanok. Punktami podzielili się piłkarze Stali Kraśnik i Orląt Radzyń Podlaski. O sile Tomasowi Tomaszów Lubelski przekonali się gracze Izolatora Boguchwała. Tomaszowianie pokonali mających spore aspiracje gości aż trzy do zera. W Krośnie mecz Karpat ze Strumykiem zakończył się jednobramkową wygraną gospodarzy. W drugiej kolejce padło dwadzieścia cztery gole, cztery mecze zakończyły się zwycięstwami gospodarzy, padło dwa remisy, dwa mecze wygrali goście. Z trwających serii na uwagę zasługuje wyczyn piłkarzy Stali Kraśnik, którzy nie przegrali osiemnastego meczu z rzędu na własnym boisku. W tabeli po dwóch kolejkach na czele z kompletem punktów Chełmianka Chełm, tuż za nią Karpaty Krosno, trzecia jest Tomasowia, czwarta Siarka. W najbliższą sobotę rywalem Tarnobrzeżan będą Karpaty Krosno, rywal silny, którego absolutnie nie można lekceważyć. Wystarczy spojrzeć na ostatnie dokonania piłkarzy z Krosna, by przekonać się o tym, że siarkowców czeka trudne zadanie. Ostatnia ligowa porażka przytrafiła się Karpatom w maju w meczu z Izolatorem Boguchwała na własnym boisku. Karpaty punktują nie tylko w Krośnie, ale i na obcych boiskach. Z ostatnich ośmiu wyjazdów piłkarze z Krosna zawsze przywozili jakąś zdobycz punktową. Ostatni nieudany wyjazd zanotowali szóstego listopada, kiedy to w Tarnobrzegu przegrali z Siarką zero do jednego. Trochę optymizmu w serca kibiców Siarki powinna wlać historia rywalizacji Siarki i Karpat. W ostatnich latach oba kluby zmierzyły się ze sobą dwunastokrotnie. Siarka wygrała siedem meczów, padło cztery remisy i tylko raz wygrały Karpaty. Miało to miejsce w czerwcu tego roku, kiedy to w ostatnim meczu sezonu dwa tysiące dziesiątym dwa tysiące jedenastym Karpaty pokonały Siarkę po zaciętym boju trzy do dwóch. Jak będzie tym razem, przekonamy się w sobotę. Początek meczu o godzinie siedemnastej. A tak wygląda zestaw par trzeciej kolejki lubelsko-podkarpackiej. W czwartej lidze podkarpackiej po dwóch kolejkach jedynym zespołem z kompletem punktów jest Stal Nowa Dęba. W tej kolejce tylko Stali, Rzemieślnikowi i Żurawiance udało się zdobyć trzy punkty na własnym boisku. Pozostałe spotkania kończyły się najczęściej zwycięstwami gości.
W klasie okręgowej porażki naszych drużyn, mające ogromne problemy organizacyjne, Iskra przegrała z Bukową Jastkowice jeden do czterech. Mokrzyszów przegrał z bardzo mocną kadrowo i także myślącą o awansie Olimpią Pysznica zero do trzech. W innym ciekawym spotkaniu Zdziary zremisowały z Tłokami Gorzyce dwa do dwóch. W klasie A w siedmiu meczach padło aż czterdzieści cztery gole. cztery do zera wygrała Wielowieś, Koniczynka Ocice przegrała z Unią jeden do czterech. W najbliższą niedzielę oba nasze zespoły zmierzą się ze sobą. W klasie B Wspólnota nie dała żadnych szans Transdźwigowi Stale. Klęską zakończył się wyjazd juniora Zakrzów do Tarnowskiej Woli. Przedstawiciele Komendy Wojewódzkiej Policji w Rzeszowie i Komendy Miejskiej Policji w Tarnobrzegu wizytowali w poniedziałek Stadion Miejski. Po wizycie zapadła decyzja o wpuszczeniu kibiców na nową trybunę już podczas najbliższego meczu Siarki z Karpatami Krosno.
W zasadzie była to zwykła lustracja obiektu, ponieważ jest planowane oddanie do użytku publiczności już tej drugiej trybuny i zgodnie z ustawą o bezpieczeństwie imprez masowych i naszymi wewnętrznymi rozporządzeniami przeprowadzamy lustrację takich obiektów, nowych oddanych, wyremontowanych, czy przed każdą rundą, ponieważ organizator, czyli klub sportowy, zwrócił się z wnioskiem o wydanie opinii przez komendanta, no trzeba było to zrobić. Obiekt jest nowoczesny. Oczywiście jest to pierwszy etap dopiero zakończony, więc są pewne rzeczy, które będą uzupełniane dopiero w drugim, ale myślę, że bezpieczeństwo uczestników będzie znacznie wyższe niż przed remontem na obiekcie K S Siarka. Myślę, że się ludzie będą dobrze bawić. No i sądzę, że przy tym stanie rzeczy, jaki jest, pan komendant zdecyduje się wydać pozytywną opinię.
To już jest jedna z ostatnich przesłanek, ta kontrola bezpieczeństwa obiektu pod kątem organizacji imprez masowych ze strony policji. Wcześniej w ubiegłym tygodniu udało nam się dopiąć wszystkie kwestie związane z dopuszczeniem obiektu do użytkowania przez Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego. W tej chwili jesteśmy po inspekcji przedstawicieli Komendy Wojewódzkiej, Miejskiej Policji. No i na tej podstawie już, myślę, wygasną przesłanki, aby móc wydać zgodę na organizowanie imprez masowych na tym obiekcie i dopuszczenie tym samym, ponieważ obiekt jest generalnie dopuszczony do organizacji spotkań trzecioligowych, ale w układzie trybuny od strony Szkoły Podstawowej numer trzy, a w tej chwili chcemy, aby na najbliższy mecz derbowy z Karpatami Krosno kibice po raz pierwszy mogli zasiąść na nowo oddanej trybunie. Oczywiście ona jeszcze do końca nie jest inwestycyjnie zakończona, wiele rzeczy i mankamentów brakuje, natomiast no, dzisiaj są takie możliwości miasta, w związku z tym na tym etapie na dziś do końca tego roku poprzestajemy. Chcemy pierwsze spotkanie na nowej trybunie z udziałem publiczności, chcemy poprzedzić szeregiem atrakcji, więc planujemy pewne drobne przedsięwzięcia związane z piłką, z futbolem, ze sportem. No i od jutra zaczniemy pracować przez najbliższe cztery dni, aby, aby oprawa tego pierwszego meczu na nowym stadionie była właściwa.
Przed sobotnim meczem z Karpatami Krosno na tarnobrzeskim stadionie trwają ostatnie prace. W tym tygodniu stare boksy rezerwowych, które służyły piłkarzom i trenerom podczas meczów rozgrywanych na tarnobrzeskim stadionie przez prawie dwadzieścia lat, przewiezione zostały na stadion przy Zwierzyńcu. W ich miejscu pojawiły się nowe boksy zakupione przez miasto. Wokół murawy położono także nową trawę.
Staramy się w tej chwili poprawić troszkę estetykę wkoło stadionu i faktycznie te boksy, które już podobno są pełnoletnie, już zabraliśmy na boiska na Zwierzyniec, natomiast zamówiliśmy nowe, ładne boksy dla zawodników i dla sędziów. Dzisiaj mają przyjść i dzisiaj je będziemy już stawiali na murawie. Jest parę firm, rozesłaliśmy parę zapytań, o, zapytaniem o cenę i mamy z firmy Wamet konkretnie bardzo ładne, przezroczyste, aluminiowe boksy na kółka, które będziemy mogli prze, przewozić, przemieszczać i kosić ładnie pod nimi trawę. Koszt wszystkich trzech boksów to jest około dwudziestu tysięcy. W tej chwili też kładziemy murawę na kawałkach, pozostałościach po bieżni żużlowej, tak żeby to boisko w miarę estetycznie wyglądało. Trawę zamówiliśmy, tak, oczywiście tu potrzeby są większe, ale te najbardziej, że tak powiem, widoczne miejsca obliczyliśmy na siedemset pięćdziesiąt metrów kwadratowych. Zamówiliśmy trawę w rolce z lubelskiej firmy Roltraw i w tej chwili ją rozkładamy. Drugą partię będziemy rozkładać w czwartek i koszt tej, tej trawy to jest około sześć tysięcy złotych. Mam nadzieję, że, że już się powoli ukorzeni, będziemy ją podlewać, no i że, że będzie to już w miarę ładnie wyglądało.
W miniony weekend w Tarnobrzegu szesnastu tenisistów stołowych na wózkach z reprezentacji Czech, Litwy i Polski rywalizowało w międzynarodowym drużynowym turnieju Słowian w tenisie stołowym na wózkach Polska Tarnobrzeg dwa tysiące jedenaście.
Staram się już od kilku lat promować tenis stołowy na wózkach, zarówno krajowy, jak i klubowy, więc żeby ci zawodnicy mogli jeszcze bardziej podnosić swoje umiejętności, rozwijać się, więc wpadłem na taki pomysł, by zorganizować w Polsce po raz pierwszy turniej dla wózków, również zapraszając zawodników z zagranicy. A turniej nosi Słowian, bo to akurat są zawodnicy, prawda, Słowianie, czyli Czesi, Słowacy, Ukraińcy, Litwini, no i my Polacy. W tym roku no, udało zaprosić się tylko Czechów i Litwinów. Mieli przyjechać również zawodnicy z Ukrainy, no ale Nie mogli otrzymać paszportów, mieli tam trudności, więc no nie, nie, nie dojechali. Są też najlepsi zawodnicy w Polsce. No i turniej ten jest po to, by propagować, popularyzować, promować tenis stołowy na wózkach, no i rozwijać tą dyscyplinę.
W turnieju drużynowym w klasie drugiej wygrał pierwszy zespół Polski w składzie Rafał Czuper, Tomasz Jakimczuk. Drugi zespół Polski, który reprezentowali tarnobrzeżanie Rajmund Zięba i Piotr Sokalski, zajął trzecie miejsce. Polskie drużyny przedzielili reprezentanci Czech. W klasie czwartej bezkonkurencyjna okazała się druga drużyna Polski, czyli Rafał Lis i Mariusz Czerwiński. Za duetem utytułowanych polskich tenisistów uplasował się duet z I K S u Maciej Nalepka, Krzysztof Żyłka. Obaj najlepsi tenisiści I K S u spotkali się ze sobą w finale turnieju Open. W bratobójczym pojedynku górą był Maciej Nalepka, który pokonał klubowego kolegę trzy do jednego.
Mistrzostwa były Polski w Cetniewie, więc graliśmy fi- o finał też trzy dwa, wszystko w Stanach, więc zawsze zacięte pojedynki. I no, dzisiaj Maciek był lepszy, także w lepszej formie.
Trzecie miejsce zajął Mariusz Czerwiński. W turnieju indywidualnym w klasie drugiej zwyciężył dziesiąty w rankingu światowym Jiří Suchanek z Czech, który pokonał w finale Rafała Czupera trzy do zera. Trzecie miejsce zajął Tomasz Jakimczuk, na piątej pozycji uplasował się Rajmund Zięba, najwyżej sklasyfikowany zawodnik z Tarnobrzega. W turnieju indywidualnym w klasie czwartej zwyciężył Mariusz Czerwiński. Zawody prowadził jako sędzia główny Henryk Oleksiuk, pomagał mu sędzia Janusz Malarz. Patronat honorowy nad zawodami objęli prezydent miasta Tarnobrzeg Norbert Mastalerz, prezes Polskiego Związku Sportu Niepełnosprawnych Start Robert Szaj, poseł na Sejm R P Mirosław Pluta oraz Podkarpacki Okręgowy Związek Tenisa Stołowego. I na koniec konkurs piłkarski. Zaczynamy od rozstrzygnięcia ubiegłotygodniowego konkursu. Tym razem pytanie sprawiło sporo problemów. Na kilkadziesiąt odpowiedzi tylko cztery były prawidłowe. Jacek Kuranty rozegrał w barwach Siarki dwieście trzydzieści dwa ligowe mecze. Wśród tych, którzy prawidłowo odpowiedzieli na postawione pytanie, rozlosowaliśmy cztery nagrody. I tak srebrna karta kibica ufundowana przez klub sportowy Siarka powędruje w ręce Filipa Sikory. Szalik Siarki trafi do Dawida Adamczyka, smycz wygrał Patryk Cesarz, a zaproszenie do Irish Pubu Orbita powędruje do Roberta Żurawskiego. Nowe pytanie konkursowe brzmi, w jaki sposób Jacek Rożek zdobył gola w meczu Siarka Karpaty szóstego listopada dwa tysiące dziesiątego roku? A. Przewrotką, B. Strzałem głową, C. Strzałem prawą nogą.
Odpowiedzi prosimy przesyłać drogą elektroniczną na adres widoczny na dole ekranu. Na Wasze odpowiedzi czekamy do wtorku trzydziestego sierpnia. Wśród osób, które wyślą prawidłową odpowiedź, rozlosujemy pięć nagród ufundowane przez Klub Sportowy Siarka, smycz, szalik i srebrną kartę kibica oraz dwa zaproszenia na bilard do Irish Pubu Orbita. W mailu prosimy podać swoje imię i nazwisko oraz numer kontaktowy.
Sponsorem magazynu sportowego jest Irish Pub, Klub Nocny Orbita, Tarnobrzeg, ulica Szkolna trzy.